Dzień dobry. Dzisiaj kontynuujemy moje rozważania o tym podręczniku i o filozofach, którzy w tym podręczniku są wspomnieni. I kontynuujemy to wraz z trzaskającym taboretem. No i zaczynamy teraz od Kartezjusza. No i Kartezjusz, a.k.a. René Descartes, to był chłop taki, co w sumie dużo bardzo zrobił dla filozofii nowożytnej. No bo on tak ruszył tę filozofię, bo w średniowieczu i w renesansie to ona trochę tak się zastała, bo w średniowieczu to w sumie tylko gadali tam o Bogu, a w renesansie to mieli w sumie wywalone na wszystko i tam było hulaj dusza piekła nie ma. No i dopiero ruszył właśnie Kartezjusz to. Z epistemologii takie coś najważniejszego, co on opracował, to był sceptycyzm metodyczny. I to polegało na tym, że tak na tle negatywnej deselekcji dochodzimy do rzeczy, których już się nie da podważyć. I to już są takie rzeczy takie w porządku i to tak miało działać. I to jest spoko, to ma sens moim zdaniem. To jest akurat coś, co Kartezjusz wymyślił, co moim zdaniem naprawdę ma sens. Też się kierował mechanicyzmem i to polegało na tym, że wszelkie procesy życiowe są złożone, jakby są złożonym ruchem mechanicznym i które można naukowo wyjaśnić. I w ogóle to był taki okres, że oni tam wszystko chcieli wyjaśnić nauką i mówili, że filozofia to jak nauka jest i w ogóle takie pierdoły tam były. To coś, co mi się bardzo nie podoba, to jest to, że Kartezjusz uważał, że zwierzęta nie czują bólu, ponieważ zwierzęta nie są świadome. No i w ten sposób po prostu chcieli tłumaczyć eksperymenty na zwierzętach, co nie jest w porządku. Był taki rysunek takiej kaczki mechanicznej. Ja tu gdzieś to wkleję. I to jest tak głupie, w sensie, jak oni myśleli, że skoro oni myśleli, że Bóg stworzył świat, to myśleli, że Bóg stworzył takie mechanizmy, a te mechanizmy dopiero człowiek wymyślił po czasie i oni myśleli, że to stworzył Bóg, to się w ogóle kupy nie trzyma. Jakby ta mechaniczna kaczka, nie wiem, to jest film Kubricka raczej chyba. Kartezjusz zasłużył też z dualizmu swojego i to polegało na tym, że podzielił rzeczy na res extensa i res cogita, czyli res, nie rex, ja pierdolę, rex to jest taki dinozaur. Rzeczy materialne to miało być res extensa, czyli rozciągłe, czy tam ciągłe, takie pierdoły. Res cogita to miało być takie rzeczy związane z duszą i takie spirytualistyczne, takie, że nasza dusza jest res cogita, a nasze ciało to jest res extensa. No i też wierzył, że ciało i umysł łączą się ze sobą w szyszynce, czyli takim śmiesznym miejscu w mózgu. I czemu wybrał szyszynkę, nie wiem. To jest dobre pytanie. On chyba sam nawet nie wiedział, czemu tą szyszynkę wybrał, ale wybrał szyszynkę, to brzmi całkiem zabawnie. Wystraszyłam się, że jestem podłączona dalej do lekcji zdalnej i że wszystko, co gadam, słychać, ale to by było kurwa przykre. No i ogólnie myślę, że Kartezjusz to jest tier B, bo zrobił dużo. Tego się nie da się ukryć, że sceptycyzm metodyczny naprawdę dużo dał, ale Ja mi się to tam... Nie, nie, to jest moja lista, ja to decyduję. Blaise Pascal. Blaise Pascal jest następny. I on też był racjonalistą, ale on się nie zgadzał z Kartezjuszem, ponieważ on uważał, że Kartezjusz tam za mało mówił o umyśle i o człowieku, bo to człowiek jest ważny, a nie świat i takie tam, po prostu się z nim nie zgadzał. No i w sumie to można powiedzieć, że Blaise Pascal takim pierwszym, takim, nie pierwszym, ale był takim pesymistą trochę i takim nihilistykiem. Uważał, że życie jest do dupy. W sumie to w kontekście barokowym można to powiedzieć bardziej, że to był właśnie tam motyw vanitas. Chyba tak to było, vanitatum. Jestem na rozszerzeniu z polskiego. On uważał, że rozum jest jedyną drogą do poznania, ale uważał, że rozum nie daje nam pełnego poznania, ponieważ... Dlaczego tak było? A, nie powiedział dlaczego, nie mam zapisane <laughs> dlaczego tak powiedział, ale powiedział, że rozum uświadamia nam o tym, jacy jesteśmy krusi, jacy jesteśmy marni wobec życia, <laughs> wobec śmierci i jakby w ogóle uważał, że życie do dupy jest, że życie jest tylko iluzją i to wszystko nie ma w ogóle sensu. I uważał, że miłość to iluzja, bo kochamy ludzi tylko, bo kochamy tylko pozór ludzi i ich przymioty. I to jest według mnie w ogóle bez sensu, bo no tak, no kochamy przymioty ludzi, ale te przymioty określają tych ludzi. I I nie rozumiem, jaki on miał problem z tym. To jest bez sensu. No ale stwierdził, że ucieczką od marności życia jest Bóg. I że wiara uratuje człowieka, bo wiara uratuje człowieka, po prostu. No i był też zakład Pascala, kto wybił, ten zapierdala. Tak naprawdę to nie. <laughs> Tak naprawdę zakład Pascala to było to, że wierząc w Boga nic nie tracimy, a możemy zyskać życie wieczne. Także taka sytuacja win-win według niego. Ale według mnie nie, ja dam Blaise'a Pascala w tierze C, bo ja go nie lubię po prostu. Jak myślę Blaise Pascal, to mi się tylko ten kucharz przypomina, co był kiedyś w reklamach Lidla. Następnego mamy Spinozę. Czy może mi ktoś wyjaśnić, jak się czyta jego imię, bo to się pisze faktycznie Baruch. Ja wiem, że on był pochodzenia żydowskiego i chyba Holendrem żydowskim był czy coś. <laughs> Latający Holender. No i ja nie wiem, czy to się czyta Bałcz, Barch, Bercz, Bercz.
Spinoza. I z nim jest coś takiego, że on uważał, że on jakby widział monistyczną wizję świata i on uważał, że jakby odrzucił ten dualizm kartezjański i uważał jakby, że świat jest monistyczny i że wszystko składa się z jednej substancji, która nie jest ani materialna, ani duchowa i tą substancją jest Bóg. No i to się nazywało panteizm, że Bóg jest wszędzie. Spinoza moim zdaniem tier C, bo mi się ten panteizm nie podoba. Ostatni dzisiaj jest John Locke. Empirysta. That's my man, empirysta. Locke stwierdził, że przy narodzinach nasz umysł to jest tabula rasa, czyli czysta karta. I dopiero z czasem, z życiem dopiero jakby nabierają nam się te idee i dopiero je otrzymujemy. Boże, ale mi się zaczęło prześwietlać. Halo, co jest? No i za to, co się zasłonął jako liberałek, to jest jego list o tolerancji. No i w liście o tolerancji to tam mówił właśnie dużo takich rzeczy liberałkowych. Chciał między innymi odciąć państwo od kościoła. Uważał właśnie, że tolerancja religijna i w ogóle takie tam rzeczy. Uważał, że państwo nie powinno ingerować w życie prywatne ludzi. Uważał, że obywatele mają też prawo do buntu. No w ogóle taki liberałek, ale taki liberałek jak na XVII wiek. O taki liberałek. No i z takich rzeczy jeszcze związanych z państwem to gość stwierdził, że państwo i władza powinny zapewnić ludziom, obywatelom trzy prawa: do życia, do własności i do wolności. No i szczerze mówiąc, Locke byłby S-tier moim zdaniem, gdyby nie fakt, że był hipokrytą. Ponieważ gość mówił, że no, tolerancja, tolerancja. Posiadał czarnoskórych niewolników. Także Locke tier A. I to by było na tyle. B, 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 baruch, baruch, B, bałucz, bałuch.